Hej, ja jestem Martyna.
Zabawa. Zabawa.
W dzisiejszym odcinku Angela przeprowadzi metamorfozę.
Hejka!
Słodkim zwierzaczkom HAIRDORABLES. Jeśli lubicie metamorfozy, zostawcie łapkę w górę. Jak będzie ich dwadzieścia tysięcy, to lecimy z kolejną metamorfozą.
No i pamiętajcie, subskrybenci bawią się najlepiej! Woo!
Czegoś takiego to ja się nie spodziewałam. HAIRDORABLES, zwierzątka niespodzianki i to z Biedronki? Niech mnie ktoś uszczypnie, bo nie wierzę, że to nie jest sen. Au! Angela, co ty robisz?
Pomagam ci nagrać odcinek.
Ale ja cię tu nie zapraszałam.
Trudno, kocham słodkie zwierzątka. A jeśli wy też kochacie słodkie zwierzątka, to zostawcie łapki w górę.
No dobra, spoko, możesz mi pomóc. A ja zabieram się za pierwsze pudełko. Proszę, nawet fituję ci do sukienki.
Wiadomo, kupiłam ją specjalnie pod ten odcinek. Mniej gadania, więcej otwierania.
Proszę. Otwieraj! Dzięki, Angie, że mi tu podsunęłaś pudełko. Nie wiem, czy bym dosięgnęła bez twojej pomocy. W środku jest osiem niespodzianek. Są dwadzieścia cztery zwierzaczki do zebrania, ale nie są to słodkie pieski. Mogą to być bardzo różne zwierzęta. Takie jak kucyk, królik, kotek, lis. Jak widzicie, wiele różnych zwierząt. A do tego różne ciekawe akcesoria. Najbardziej chciałabym trafić takiego pieska z czupryną, o ile w ogóle to jest piesek.
A ja chciałabym trafić słodkiego króliczka.
A ciebie nikt nie pytał o zdanie.
Weź, nie bądź taka wredna.
Dobra, przepraszam, nie chciałam być wredna. To mam nadzieję, że trafimy wspólnie z Angelą psa z czupryną oraz... Co ona tam chciała? Jakąś wydrę?
No co ty, głuptasie, nie pamiętasz? Słodkiego króliczka. Mm.
Dobra, dobra. Mam nadzieję, że trafimy psa i królika. Mało się to różni od oryginalnych HAIRDORABLES laleczek. System jest ten sam, pudełko identyczne, tylko dwa razy mniejsze. Tutaj mamy jakiś piękny salon chyba fryzjerski. Słuchajcie, to jest salon spa dla zwierząt. Zobaczcie, jaka wanna. Jak tutaj jest pięknie, myślę, że nawet dla ludzi takich fajnych nie robią. Pierwsza saszetka. Wyczuwam tutaj chyba jakąś miskę. To jest miska, ale jaka gustowna. Wow, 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 z ćwiekami. I tutaj mamy brokatowe naklejki, które można sobie przykleić na miskę i wtedy macie miskę D I Y.
Czy ja dobrze widzę? Czy to salon fryzjerski? Proszę, zatrudnij mnie w nim jako fryzjerkę.
No dobra, już raz się świetnie spisałaś w tej roli. Kto pamięta filmik, gdzie Angela robiła metamorfozy Fuzzy Pets? Piszcie w komentarzach.
Hurra!
Witam serdecznie w moim salonie.
Tak, bardzo piękny, ale na razie musisz pozwolić mi wydobyć tutaj pierwszych klientów. Uuu, korona, to będzie jakaś ważna osobistość. I szczota. Mmm, fajna do masażu dłoni.
Pomasujesz mi też?
Proszę bardzo.
Uuu, fajnie. Wydobywaj pierwszych klientów, bo muszę zarobić trochę mamony na nowe sukienki.
Okej, w Angeli odpaliła się biznesmenka. Czas na pierwszego klienta. O rany. Powiem wam, że naprawdę nie mogę sobie wyobrazić, jakie to będzie słodkie. Zwierzaczek jeszcze z jakąś niesamowitą czupryną, no po prostu odjazd. Czy to miś? Czy to piesek? Patrząc po ogonie, to chyba piesek. Taki trochę rockowy, ma jakiegoś irokeza. Uwielbiam słuchać Red Hot Chili Peppers.
A potrzebujesz może metamorfozy?
Sugerujesz, że coś z moją fryzurą jest nie tak?
Nie, ale mam pomysł, który myślę, że ci się spodoba.
No dobra, wzbudzasz zaufanie, oddam się w twoje ręce, a ile ta przyjemność będzie kosztować?
pięćset złotych.
Ile?
pięćset złotych.
pięćdziesiąt złotych?
Tak, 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 zapraszam, tylko dopisz jeszcze jedno zero. Najpierw czeszemy.
Podoba mi się.
A teraz czas na małe autorskie cięcie.
Jakie cięcie? Myślałem, że to będzie tylko stylizacja.
Proszę, zaufaj mi, wiem co robię.
Okej.
I jeszcze ostatnie poprawki. Proszę, gotowe. Teraz wyglądasz jak prawdziwy król lew.
Idę się przejrzeć w lustrze. Co się stało z moimi pięknymi włosami? Co ty mi zrobiłaś?
O nie, nie podoba ci się, przepraszam. Teraz naprawdę wyglądasz super, jak król lew.
Wiem, wiem, żartuję, zgrywam się, mega mi się podoba. Masz tu swoje pięćset złotych. Znalazłam jeszcze w saszetce jej kartę. To jest Melody. Jest to lew. A raczej lwiątko. Czyli Angela nie pomyliła się z tą fryzurą, teraz bardziej przypomina siebie tutaj z obrazka niż w tych poprzednich włosach. Brakuje tylko jeszcze korony. Pięknie, bardzo dziękuję za tą metamorfozę. A teraz sorry, bo muszę lecieć na Króla Lwa do kina. Bardzo ciekawe, Król Lew do kina na Króla Lwa. Trochę to narcystyczne, ale dobra, nie będę tu go oceniać. W końcu jest władcą wszystkich zwierząt. W przeciwieństwie do hairdorables z laleczkami, tutaj prawdopodobnie za każdym razem będzie ta sama sytuacja, czyli salon fryzjerski Angeli. I zobaczmy sobie jeszcze tutaj, jakie są piękności do trafienia. Wszystkie wyglądają niesamowicie, dlatego nawet już nie będę tutaj mówić, którego chciałabym trafić, bo... bo chciałabym trafić wszystkie. Liczę tylko na to, że nie będzie powtórek. O, tutaj jakiś inny element niż w poprzednim opakowaniu. Wiadro z papryką? A nie, to chyba jabłko. Piszcie teraz w komentarzach, jakie waszym zdaniem zwierzątko zjada jabłka. Tutaj też coś innego. Mamy tutaj kolejną piękną szczotkę w niesamowitych kolorach żółtym i różowym. Uwielbiam to połączenie żółtego i różowego.
Ja Też. Przeczeszesz mi grzywkę?
Dobrze, ale będziesz musiała ją wysterylizować, w sensie nie grzywkę, tylko szczotkę przed przyjęciem kolejnych klientów.
Się robi!
Słuchajcie, nie wiem skąd, ale wypadła mi tu jakaś podkowa na szczęście i jest to spinka, więc podejrzewam, że w środku kryje się jakiś kucyk. Uuu, mamy tu od razu kartę. Jest to Harlow? Hello? Uuu, ale ma wspaniałą fryzurę. Jaki warkocz piękny. I tutaj szalony ogon. Cześć, Harlow. Iu. Lubisz jeść jabłka? Bardzo lubię jabłka. To proszę, mam tutaj na powitanko.
No, Harlow, widzę, że niezła z ciebie dama.
Aj tam.
Może chciałabyś przejść metamorfozę w salonie Angeli?
A kto to jest ta Angela?
To ja.
Hmm, w sumie fajną masz fryzurę. Jeśli masz jakiś ciekawy pomysł na mój style, to czemu nie?
Zacznę od czesania grzywy.
Iu.
A teraz rozplączemy ten piękny warkocz, żeby zobaczyć, jakie masz długie i kręcone włosy.
Iu.
Wow, teraz wyglądasz, jakby cały czas wiał wiatr, albo raczej huragan. <laughs> Harlow, a jak ci się podoba metamorfoza?
Iu. Jak konie w galopie. Uuu.
Chyba jej się spodobało. Ej, wracaj! Jeszcze nie zapłaciłaś! Tyle pracy na marne. Muszę ją gonić!
O nie, oszukałam was! Mówiłam, że wszystkie pudełka to będą salony piękności, a myliłam się. Tutaj jest chyba konkurs piękności. Ale to dobrze, bo Angela pobiegła szukać Harlow, która nie zapłaciła jej za usługę, więc my sobie tu w tym czasie zrobimy konkurs piękności. Co tu będzie, co tu będzie? Ale kapelutek! Idealny na konkurs piękności. Bardzo, bardzo elegancki. I co tu w środku jeszcze? Naklejki. Tutaj zakładam, że będzie szczota, ale nie do toalety, tylko do włosów głuptasy. Marchewka. Czy to będzie kolejny konik? Piękna szczotka. Fajnie, że wszystkie są w innych kolorach. Czy to będzie koń? Obstawiajcie. Koń czy nie koń? Koń czy lama? Ten, kto zgadnie, będę dawać serduszka, ale nie oszukujcie. Piszcie teraz. W tej sekundzie. Koń czy lama? Co? To słodki króliczek! Angela byłaby zachwycona. A ja myślałam, że to będzie koń albo lama. Zapomniałam, że króliki jedzą marchewki. Ale przecież każdy zna królika Bugsa i jego...
Co jest, doktorku?
Kto kojarzy królika Bugsa, pisze w komentarzu. Ale ma tutaj śmieszny, zakręcony ogonek. I kitki, jak Harley Quinn. Z kimś mi się to kojarzy.
Co tutaj robi mój królik?
Nie wiem, był tutaj w tym pudełku niespodziance. To chyba jakiś królik z kapelusza.
A, jak tak, to okej.
Zobaczmy tutaj, sama postaram się zrobić jakąś metamorfozę bez Angeli. No, przyznam, że dosyć ekscentrycznie się to prezentuje, ale jako że królik po angielsku to bunny, to może mu zrobię bun, czyli koczka. Słuchajcie, jednak postanowiłam Założyć mu czapkę, a raczej cylinder. To może jakiś konkursik piękności. Co ty na to, króliczku, jak się w ogóle nazywasz? Taffy.
Jestem Taffy i przyszedłem tu z bajki Alicja w Krainie Czarów. Jak widzisz, jestem zaczarowanym królickiem.
Tak? Coś mi się nie wydaje. Pokaż jakąś sztuczkę. Gdzie on się podział?
Widzisz? Pojawiam się i znikam. Dalej mi nie wierzysz?
Dobra, już ci wierzę, nie chcę zadzierać z czarodziejami. Ty tu sobie poczekaj na konkurencję, bo taki konkurs piękności, w którym bierze udział jedna osoba, to nie ma sensu. Dobra, mamy tutaj kolejnego kandydata do konkursu piękności. Uuu, ale czaderskie oksy. Modernistyczne, futurystyczne. A tutaj... Tutaj pewnie szczotka. Ale jakie będzie miała kolory? Obstawiam, że pomarańczowy, różowy? Nie. Różowy i limonkowy. To tu się kryje. Chyba największe zwierzątko do tej pory. Wow, ale piękny lis. I do tego jeszcze ma takie futurystyczne okulary. I jeszcze spinkę z planetą. Tak myślałam, że przybył do nas z kosmosu. Rozpoznałam to po tych futurystycznych okularach. Nie są z tych czasów, one są z przyszłości.
Tak, to prawda. Nazywam się Komet. Jestem z przyszłości.
Co cię tutaj sprowadza?
Przybyłem wygrać konkurs piękności.
A co, nie macie w kosmosie jakichś swoich konkursów piękności?
Nie, w kosmosie nie zajmujemy się takimi głupotami.
To czemu chcesz brać udział w czymś, co według ciebie jest głupie?
Żeby zaspokoić trochę swoje ego.
A to przebiegły lis. Tak się mówi o lisach, wiecie, że są przebiegłe, sprytne. No ale dobra, to mamy tutaj niesamowite postaci w naszym konkursie piękności. Bardzo podobne do siebie kolorystycznie. Jest magiczny królik i lis z kosmosu. Normalnie Dream Team.
Wow, jesteś z kosmosu? Uuu, a ty z kapelusza magika? Tak. Zostaniemy przyjaciółmi? Bardzo chętnie. Może przeniesiemy się kapeluszem na twoją kometę i planetę i... I pobawimy się w lepienie babek z gwiezdnego pyłu? Dobra, super pomysł. Przyjaciele na zawsze.
No cóż, konkurs piękności niestety się nie odbył, ale myślę, że to, co tu się stało w tym czasie, było cenniejsze niż jakiś konkurs piękności. Nawiązała się piękna, prawdziwa przyjaźń, a nie jakaś rywalizacja o to, kto lepiej wygląda.
Uff, ale jestem padnięta. Musiałam biec chyba z pięćdziesiąt kilometrów.
A udało ci się odzyskać pieniądze?
Na szczęście tak. A czemu tu tak pusto? Coś mnie ominęło?
Długo by opowiadać.
Gadaj!
No, a więc był tu ten królik, którego chciałaś, i lis z kosmosu, i mieli wziąć udział w konkursie piękności, ale się zaprzyjaźnili i stwierdzili, że lecą do kosmosu lepić babki z kosmicznego pyłu i nie biorą udziału w konkursie.
Co? Nie wzięli udziału w konkursie piękności? No zaraz wybuchnę! I był tu królik, którego chciałam i mnie to minęło, już go nie zobaczę, był magiczny i zniknął?
No niestety tak, ale może kiedyś się znowu tu pojawi, bo to magiczny królik w końcu.
<laughs> Usłyszałem twój płacz i przyszedłem się przywitać, żebyś nie płakała, żeby nie było ci smutno.
Ojej, to najsłodszy widok chyba, jaki widziałam w życiu. Szczęśliwa Angelika ze swoim słodkim króliczkiem. Normalnie zostawcie lajka dla tego widoku, bo po prostu aż serduszko się cieszy. Dobra, słuchajcie, tutaj macie poprzedni film, tu inny film, tu klikajcie subskrypcję i wbijajcie na Instagram Martyna Zabawa. Pa, pa!